Witam Was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii. Jesteśmy na wyprawie, na dłuższej wyprawie. Mam nadzieję, że nie będzie padał deszcz. Jak widzimy, idziemy w takie stronę lasów, wąwozów, gdzie jeszcze nigdy nie byłem. Bo tą całą górę to już, jakby powiedzieć, poschodziłem, ale, ale bo wybiorę się tam jeszcze parę razy, bo hmm, jak to mówić, wystarczy parę centymetrów machnąć cewką gdzieś i coś więcej znaleźć. No i tak jak zwykle jest z nami Bogdan, Hela, Darek jest z nami też. Może w końcu padnie ta bateria, bo jeszcze nie ładowałem od początku, jak go kupiłem. Pisało, że dziewięćdziesiąt godzin w tym Francuziku wytrzymuje bateria. No, zdaje się to na rację. Dobra, no zaczynamy, już nie będę zanudzał. Do zobaczenia przy pier- pierwszym dołku. Chodzimy takim spokojnym lasem, jak widać. Nie ma sygnałka. Takim spokojnym, fajnym, cichym. Więc tak idziemy. No i czekamy na sygnał. Będzie jakiś sygnał. Na pewno Was o tym powiadomię. Wygląda mi to na jakiś święty medalik Matki Boskiej. Do następnego. To jest taka stara droga, właśnie ją teraz przeszukam, bo ją pominąłem. Mamy fajny sygnał na monetę. Ciekawe jaką. Patrzę, tam grzebie, tam taki ptoszek grzebie. W tropce. Mam nadzieję, że to jest moneta. Nie, sygnał był na monetę. Może być jakiś drut. Może by nie. A, popatrzcie się. Z Polmosa. Piękny, fajny sygnał przerywany, ale niestety. Do następnego. Mamy coś takie, coś, jakieś zapięcie. Czy jakiegoś plecaka, no coś starego też, no. Nie można powiedzieć. Do następnego. Teren jest fajny, bardzo. O, co my tu mamy? Klamka. Powiem wam, atakują takie te robale. Klamka jakaś, nie wiem, może to z Warszawy. Chrom. Z zamkiem jeszcze. Do następnego. Coś mamy, powiem wam. Coś mamy. Starego.
Jakaś nakrętka od manierki. Czy coś w tym stylu, nie? To mi się tak wydaje. No to raczej nakrętka jest, bo tu widać. No nic, do następnego. Nie wiem, czy jeden nabój, czy naboje. Ale jest cały taki calutki nabój. Bo więcej będzie ich. Dobra, wyciągamy. Zobaczmy, ile będzie. Jest tu przerwę zrobimy. Po tym kamień. O, następny nabój. Dwa są. Chyba tylko te dwa. Czy sprawdzimy wykrywaczem. No to co robimy? Rozbrajamy je. Wow, z niego jeszcze gaz jakiś wyszedł, było słychać. I następny. Jest. I do takiego strumyka. Czy sprawdzimy? Może jeszcze będzie więcej? Jest i więcej, bo ściągnę to plecak na chwilę. Przerwę zrobię. Następny. Następny. I tak na powierzchni. Wyobraźcie sobie, były Tych nie rozbrajamy, bo nam się już nie chce rozbrajać. No ale sprawdzimy jeszcze. No już nie ma nic, czysto. Czysto. Do następnego. No powiem wam, było głęboko i cały czas był dobry sygnał. Myślałem tak, coś tak głęboko z takim dobrym sygnałem to musi być konkret. Ale wykopałem jakiś lejek do piwa. Czy coś w tym stylu. Muszę bym patrzeć. Jakieś powiadomienia mi przychodzą na telefon. Fajna rzecz, bardzo głęboko, bardzo, bardzo powiem wam wiekowa. No dobra, spoko jest. Sprawdzimy, czy film się przesłał, ten wczorajszy. O nie, nie przesłał się, nie przesłał. Chodzimy dalej, idziemy w tamtą stronę do następnego. W kalesonach chodził i zgubił kalesoniaka, był na wierzchu. Zeżarczy. Idziemy dalej, wzdłuż tej ścieżki. Tyle lat po wojnie, a takie rzeczy leżą na wierzchu. Łuska, łuska Mausera. Czy może nawet datę odczytamy. Wystrzelona. Z trzydziesty. Nie wiem, który rok, bo nie tutaj tu czyścił, ale patrzcie się. Takie rzeczy leżą na wierzchu, jeszcze po lasach. Dobra, tu sobie troszeczkę takiej fajnym gąszczu za... E, tak sobie ti, ti, ti. Posiedzimy. Wiadomo, wypijemy piwko, no przecież no nie będę cyganił, że nie piję, nie? No i pójdziemy w tamtą stronę, będziemy się kierować bardziej w stronę mm, prawą. Chociaż jestem leworęczny, ale w prawą i zawsze na lewą mnie znosi. No ale pochodzimy jeszcze, pochodzimy do następnego. Takie cusik mamy. Z łańcucha, nie? Może pasła się tu jakaś koza, mleko dawała i lokalnym pijaczkom dupy dawała. Do następnego dołku. Dołka. Takie, co, takie, takie, takie coś mamy.
Idziemy dalej w tamtą stronę. Trochę znosi mi na lewo, ale idę w prawo. Mamy jakiś sygnałek. Nie wiem, nawet coś akurat chyba wystaje. Billie Jean. Nawet nie chcę tego odkręcać. Jeszcze bym się skusił, ale nie idzie. To może jeszcze ostatni dołek i kończymy dzisiejszej wyprawy. Dobiegł koniec. No ale jeszcze idziemy troszeczkę w tamtą stronę. Powiem wam, drugi raz takie coś znalazłem. I wcześniejsze to było owinięte w taką jakby wełnę, takie coś. I to tak jakby jakiś, nie wiem, guzik był czy coś carski. Jak widzicie, bardzo głęboko. No i tyle. Chyba będziemy kończyć. Kusi mnie jeszcze jeden dołek. Zrobię to dla was. No i dobra, ostatni dołek to stary papowiec. Taki wypad, wyprawa. Tak więc kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii, wyprawę. Podzieliliśmy trochę po lasach, po wąwozach. Może nic ciekawego nie było, ale najważniejsza to jest przygoda. Bo co można znaleźć w lesie? Jak ktoś coś nie porzucił, nie, nie zakopał, nie zostawił, no to znajdziemy tylko zwykłe y, takie użytkowe rzeczy, które po prostu ktoś zgubił przypadkiem, jakieś medaliki, jakieś obrączki i po prostu no czasy wojenne to też możemy znaleźć. Wyczyściłem sobie obiektywek. Tak więc jeżeli wam się filmik spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz go zasubskrybować. Ciemno. Trzymajcie się, hej, już za niedługo na następnej wyprawie lub wykopkach po pracy. Albo czymś innym.